Hanna Krall, nazwisko, które na stałe wpisało się w karty polskiej literatury, to nie tylko utalentowana dziennikarka i pisarka, ale również osoba o niezwykle bogatej i różnorodnej karierze zawodowej. Jej prace, zarówno reportaże, jak i artykuły, zyskały sobie powszechne uznanie i szacunek wśród czytelników. W trakcie swojej długiej kariery miała okazję współpracować z takimi tytułami jak Polityka oraz Życie Warszawy, a po roku 1989 związała się z Gazetą Wyborczą, stając się jednym z kluczowych głosów w swoim zawodzie. Krall to autorka wielu cenionych reportaży, które unikając zbędnej atrapy, poruszają ważne tematy społeczne i historyczne. Jej twórczość nie tylko dokumentuje rzeczywistość, ale również zadaje trudne pytania, odkrywając ludzkie dramaty i zagadnienia dotyczące tożsamości. Wśród jej najpopularniejszych książek znajdują się takie tytuły jak Jak dobrze znasz klasyków polskiej literatury? Jesteś mistrzem, jeśli zgarniesz 100% punktów. To pytanie, które rzuca w wir literackich zmagań, być może staje się inspiracją dla czytelników do jeszcze głębszego poznawania polskiej kultury. W uznaniu za swoje osiągnięcia, Hanna Krall została wielokrotnie nagradzana. Dwukrotnie nominowano ją do prestiżowej nagrody Nike, a także otrzymała Mediatorę oraz nagrody imienia Juliana Tuwima i Władysława Reymonta. Jak potwierdzają liczne odznaczenia, jej dorobek to nie tylko literacka sztuka, ale także znakomity przegląd i docenienie wartości kultury polskiej. W roku 2004 została odznaczona Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski za wybitne zasługi w twórczości literackiej, a 10 lat później przyznano jej złoty medal za zasłużony w kulturze Gloria Artis. Z punktu widzenia biografii, Hanna Krall przyszła na świat w 1935 roku w żydowskiej rodzinie urzędników, Solomonie Krallu oraz Felicji Jadwigi z domu Reichelt. Jej dzieciństwo w Lublinie zostało dramatycznie przerwane przez II wojnę światową, w której rodzinę spotkała tragedia. Wszyscy jej bliscy zginęli z rąk nazistów, a ona sama, cudem, przetrwała, ukrywana przez Polaków. Ta trauma i bagaż przeszłości nie tylko ukształtowały ją jako osobę, ale i znacząco wpłynęły na tematykę jej prac literackich. Wielowarstwowość jej twórczości odzwierciedla nie tylko konfrontację z historią, ale również osobiste przeżycia. Temat Holokaustu oraz ukrywania Żydów stały się jednymi z głównych wątków jej literackiego dorobku, autobiograficzne elementy wplecione w teksty dodają im intymności i głębi. Krall zajmuje się nie tylko opisywaniem historii, ale również rozważaniem o pamięci i historii, co czyni jej dzieła nie tylko literackimi, ale i bardzo osobistymi refleksjami. Przykłady jej prac takie jak Źródło czy Wszystko, co najważniejsze, rzucają światło na zagadnienia egzystencjalne, w których opowiada o ludziach znajdujących się w ekstremalnych sytuacjach. W ten sposób czytelnicy mogą nie tylko poznać historię, ale także przemyśleć, co to znaczy być człowiekiem w obliczu chaosu. Hanna Krall w swoje pisarskie przesłanie wpłatane ma wątki autobiograficzne, które ukazują nie tylko kruchość życia, ale i siłę ludzkiego ducha. Bez względu na to, czy mówimy o tematyce historycznej, czy też o emocjonalnych głębiach osobistych doświadczeń, pisarka ta potrafi zachęcić do refleksji nad kondycją człowieka i jego miejscem w świecie.